Cześć, ja mam na imię Paweł, a Wy oglądacie kanał Q dwadzieścia jeden. W naszych filmach wielokrotnie już wspominaliśmy ogólnie o urządzeniach od Fezz Audio, natomiast wciąż wielu z Was zadaje nam bardzo ważne pytanie, czyli co wybrać: Silver Lunę, Titanię, Olympia, a może Mira Ceti? Dzisiaj na to pytanie właśnie spróbuję Wam odpowiedzieć. Do tego filmu naprawdę długo się przygotowywałem. Jakiś czas temu wziąłem sobie do domu Silver Lunę, Titanię i Mira Ceti. Miałem te wzmacniacze naraz, żeby je sobie u siebie we własnym systemie porównać. Modelu Olympia co prawda do swojego domu nie targałem, natomiast bardzo dokładnie porównałem ją sobie z resztą oferty u nas tutaj w salonie, w sali, w której właśnie siedzę. Zanim jednak przejdziemy do opisu dźwięku i odpowiedzi na pytanie, który wybrać, przejdźmy do kwestii, które do końca z dźwiękiem nie są związane. Przede wszystkim zacznijmy od jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie bójcie się lampy, bo tutaj absolutnie nie ma się czego bać. Fezy posiadają mnóstwo zabezpieczeń, dzięki którym używacie ich po prostu jak klasyczne wzmacniacze. Chcecie posłuchać? Włączacie i słuchacie. Chcecie wyłączyć? Po prostu go wyłączacie. Żadnych ceremonii ani stresu. Zwróćcie też uwagę na jedną rzecz. Fezz Audio jest naturalnie firmą polską i kwestia ewentualnego serwisu jest tutaj załatwiona idealnie. Wyobraźcie sobie, że kupiliście nowego Aston Martina i zamiast oddawać go nawet do certyfikowanego serwisu, lepiej, myślę, oddać taki samochód bezpośrednio do fabryki. No tam znają się najlepiej. I taka sama sytuacja jest tutaj. Jeżeli kupicie Feza i będziecie chcieli cokolwiek z nim zrobić, to macie producenta pod ręką i to on będzie Wam to urządzenie, ja nie wiem, modyfikował, naprawiał, po prostu się nim zajmował. Macie naprawdę pewność. Zresztą co tu dużo gadać, wspierajmy polski produkt i polskie marki, zwłaszcza na przykład w przypadku Feza, gdzie to są zwyczajnie wspaniali ludzie. Dodatkowo, jeżeli za kilka lat pojawi się potrzeba wymiany lamp, to wcale nie jest to taka droga impreza. Wszystkie modele Feza korzystają z popularnych modeli lamp, które wcale nie są drogie. Mamy tutaj takie klasyki jak E L trzydzieści cztery, K T osiemdziesiąt osiem czy też lampy trzysta B. To są niezwykle popularne lampy, które z łatwością będziecie mogli niedrogo wymienić. Nie sposób też oczywiście nie wspomnieć o designie, ponieważ jak już wielokrotnie na tym kanale wspominałem, moim zdaniem Fezy z serii Evo są po prostu prześliczne.
Na dowód moich słów można wspomnieć o zdobytej nagrodzie Red Dot Design. Dodatkowo Fezzy występują w wielu kolorach, zatem każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Oczywiście wszystkie modele, o których dzisiaj rozmawiamy, to zintegrowane wzmacniacze lampowe. Natomiast wielu z Was przegląda właśnie portfolio firmy Fezz i wciąż nie są w stanie się zdecydować, który model wybrać. Dlatego teraz przejdziemy do opisu dźwięku. Zacznijmy od podstawowego modelu, czyli Silver Luna. Jest to wzmacniacz, który gra z werwą, wyraziście i dynamicznie. Mamy tutaj połączenie cech wzmacniaczy lampowych i tranzystorowych, obecne we wszystkich modelach oprócz Mira Ceti. Co nam to daje? Barwę i analogowość dźwięku w połączeniu z wigorem i dynamiką, które bardziej przywodzą na myśl wzmacniacze tranzystorowe. Luna potrafi zagrać bardzo przekonująco, szybko i dynamicznie. Zdecydowanie jest to wzmacniacz muzykalny, którego chce się słuchać. Co do mocy, Luna może nie być idealnym wyborem dla wszystkich tych, którzy często prowadzą bardzo ciche odsłuchy. Mając ten wzmacniacz u siebie w domu, zauważyłem, że ona tak naprawdę budzi się od pewnej głośności. Jak słuchałem muzyki w środku nocy, to naturalnie musiałem trzymać się bardzo niskiej głośności i wtedy Lunie zaczynało trochę brakować. Tutaj po podłączeniu modelu Titania przy niskim sygnale dostałem znacznie bardziej nasycony i dynamiczny dźwięk. Jeżeli jednak słuchacie muzyki przy normalnej, takiej ludzkiej głośności, to Luna spokojnie ciągnie na przykład Diamondy dwadzieścia osiem M K dwa od Pylona, które sam posiadam i właśnie z tymi kolumnami Lunę łączyłem. Nie czuć w tym połączeniu żadnej zadyszki czy braku dynamiki. Jednocześnie nasycenie na środku pasma dawało dźwięk, który wciąga i da się lubić. Jeżeli jednak w Silver Lunie komuś czegoś brakuje, to tutaj wchodzi cała na biało Titania. I tutaj mamy od razu zauważalnie większą skalę dźwięku, wygar i dynamikę. Po podłączeniu Tytanii u mnie w systemie od razu poczułem ten oddech i zapas mocy, który spowodował, że przy niższych poziomach głośności Titania już pokazywała swój autorytet. Model Titania oparty jest o lampy K T osiemdziesiąt osiem, które znane są z tego, że potrafią naprawdę zabrzmieć jak tranzystor z bardzo wysokiej półki. Absolutnie nie ma tutaj nawet śladu zamulenia czy zmiękczenia dźwięku. Titania zdecydowanie zachęca do tupania nóżką i do puszczania dynamicznej muzyki. Natomiast barwa na środku powoduje, że świetnie też się na niej słucha jazzu, czy też muzyki prostszej. Ten dźwięk absolutnie nie jest ordynarny czy wyżyłowany. Jest to pełna kultura, ale z takim dynamicznym sznytem. Jeżeli jednak szukacie takiego bardziej klasycznego, nasyconego i bardzo analogowego dźwięku, to tutaj zdecydowanie zwróćcie uwagę na model Mira Ceti. Ja tutaj akurat mam wersję na lampach trzysta B, czyli absolutną legendę wśród lamp. Ja sam w swoim systemie posiadam przedwzmacniacz oparty o lampę trzysta B i tej magii naprawdę nie sposób nie kochać. Natomiast Mira Ceti to już niewątpliwie wzmacniacz do czarowania, miękki, czarujący i bardzo analogowy. Tam, gdzie Titania dosłownie wyrywa nas do tańca, Mira Ceti daje nam kieliszek dobrego wina i delikatnie odchyla fotel.
Z uwagi na to nie ma jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, co lepsze, Titania czy może Mira Ceti. To są zupełnie inne wzmacniacze bazujące na zupełnie innych emocjach. Titania jest takim rockowym kozakiem, a Mira Ceti starszym panem w garniturze grającym na Broadwayu. Jeżeli jednak największą uwagę zwracacie na barwę i tą taką mgiełkę, klasyczny oldschoolowy dźwięk, to Mira Ceti jest wzmacniaczem absolutnie wspaniałym. A co jeżeli nie uznajecie absolutnie żadnych kompromisów i chcecie wzmacniacz, który potrafi wszystko? Wtedy macie jeden wybór. Olympia. Już co prawda na naszym kanale o tym wspominałem, ale kiedy pierwszy raz zobaczyłem Olympię na żywo, no to miałem mieszane odczucia, uznałem, że po prostu są to dwie Tytanie w jednej obudowie i wielkie halo. Natomiast bardzo wyraźnie się myliłem. Olympia po prostu jest absolutnym kozakiem. Wysteruje wszystko, brzmi epicko i gra dźwiękiem ogromnym, niezwykle nasyconym i naturalnym. Jednocześnie gigantyczna dynamika powoduje, że Olympia nie boi się absolutnie żadnych kolumn i nawet pędzi A T C S C M czterdzieści. Oczywiście podłączenie Olympii do budżetowych kolumn podstawkowych będzie przerostem formy nad treścią. Jeżeli jednak macie już resztę systemu z wysokiej półki, to Olympia jest moim zdaniem wzmacniaczem kompletnym. Ona po prostu ma to coś, że stawiamy ją w naszym systemie, włączamy i naprawdę zachwycamy się tym, jak ona brzmi. Jeżeli jednak chcecie więcej konkretnie posłuchać o modelu Olympii, to koniecznie kliknijcie tutaj w odnośnik. Żeby zatem odpowiedzieć na tytułowe pytanie, który wybrać, przejdźmy sobie do krótkiego podsumowania. Silver Luna jest świetnym wejściem w świat wzmacniaczy lampowych. Jest to wzmacniacz, który jednocześnie czaruje i powoduje tupanie nogą. Żwawy, muzykalny i dynamiczny. Naturalnie, jeżeli macie ogromne pomieszczenie i trudne do wysterowania kolumny, to jednak powinniście patrzeć wyżej, ale do wielu zestawów Silver Luna będzie wyborem brzmiącym po prostu fantastycznie. Titania jest rozwinięciem Silver Luny. Mamy tutaj więcej, mocniej i dynamiczniej. Lepiej radzi sobie przy niższych poziomach głośności, oferując równocześnie bardziej trójwymiarową i dokładniejszą scenę. Titania moim zdaniem to jest wzmacniacz, z którym naprawdę można zostać na długo i to właśnie ona niedługo stanie domyślnie w moim systemie audio. Bardzo uniwersalne granie do wszystkiego, po prostu ten wzmacniacz daje dużo radochy. Mira Ceti jest opcją dla bardziej ortodoksyjnych audiofili. Tutaj króluje barwa, nasycenie i analog. Świetnie ten wzmacniacz zgrywa się z akustyką, jazzem, ambientem, gdzie szukamy właśnie takiego malowania pejzaży dźwiękiem. Brzmi delikatnie, miękko i oldschoolowo. Oczywiście nie zapominajcie o tym, że potrzebujecie tutaj wysoko skutecznych kolumn, ponieważ Mira Ceti ma tylko osiem watów mocy na wyjściu. Natomiast Olympia jest już wzmacniaczem z naprawdę najwyższej półki. Dźwiękowo tutaj mamy po prostu wszystko, a dodatkowo Olympia ma ogromną moc, którą naprawdę przyjemnie mieć. Nawet jeżeli nie macie bardzo trudnych do wysterowania kolumn, to ten zapas daje nam genialnie niewymuszony, kontrolowany dźwięk przy każdej głośności.
Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam w odpowiedzi na pytanie, który wzmacniacz od Fezza powinniście kupić. Natomiast pamiętajcie, że nic nie zastąpi odsłuchu własnym uchem. Oczywiście pełna przekrojówka Fezz Audio jest u nas dostępna w naszym salonie do posłuchania. Więc serdecznie zapraszam do kontaktu, umawiajcie się i wpadajcie na odsłuch. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy na dole. Dajcie znać, którego Fezza Wy wybieracie, a my się widzimy w kolejnym filmie. Na razie.